No dobra, siemano ludzie. Lecimy z Gothiciem. Nagram tak myślę, że ze 3 odcineczki. I w międzyczasie... O, niebieski bez. Pójdziemy sobie troszeczkę tutaj poekspić. No i od razu podbiegnę sobie kawałek w stronę bagien, żeby trochę <clears throat> zdobyć darmowego expa. O, miksturka, mieczyk. No dobra, pomyślmy. Co jeszcze? No tak, na pewno będę chciał załatwić bagienne golemy. No ale jest mała... Z tego co sprawdzałem po skończeniu nagrywania, że no tak kulturnie mówiąc, leją mnie jak chcą te golemy. Fire, Ice Bolt. No, może być wyjął. Nie czeka. No okej, dobra, lecimy, lecimy, stary, lecimy. Dobra, z tego co kojarzę, to tutaj są krwiopijce. No okej, dobra. 15 FS-ów. Standardowo dlatego... O, 8? No nie, no pozdro. Nie mam więcej pytań. A tam są krwiopijcy. No tak, ale tutaj głównie idę po ciało Lance'a. Fu.
Nic tu nie ma.
O, już widać Lance'a. Chyba coś mu się nie udało przeżyć.
Tak, myślę, że nie powinni mnie przyuważyć. Tamci. No ale okej. A co my tu mamy? Lens. Dobra, z tego co widzę, to tutaj mamy jednego grzybka. Powiedziałem, mi to by się przydało. Dały te do mix, do magicznego piwa, no kuźwa. Ale nie mam. No tak. O, tutaj sobie grzybki rosną. To sobie pozbieramy. O, widzę, że tam złożą sobie te bagienne szczury, tak? Tak. No okej. O, ognista pokrzywka.
Nic tu nie ma.
O, zbliża się. Ups. No, może wyjmiesz w końcu tą broń? No. Dawaj, podejdź. Dobra, podszedł z tego co widzę. Okej. Ziele lecznicze. Dobra, podskoczmy sobie chwilowo tutaj. Dobra. No to co, idziemy na jednego golema jeszcze. O. Z tego co widzę, to tam się rusza. Ale najpierw to muszę zrobić sobie ze dwie panterki przynajmniej. O, dobra, żebym... No, bierzcie go. No kuźwa.
I gitarcia.
Nic tu nie ma.
Dobre są te panterki. No dobra, chodźcie teraz, moje drogie zwierzaczki, bo lecimy jeszcze tutaj trochę poekspić. <laughs> Uuu. Co ja widzę? Miksturki, yeah. No dobra, czyli zasadniczo z tego co widzę, albo jedna się zbugowała gdzieś, albo padła. Chociaż w zasadzie co to za różnica? No dobra, padła. Hop. No okej, co my tu mamy? Co my tu mamy? Dobra, tutaj z tego co kojarzę to nic nie było. O, brzytwiak. Zapomniałem o tym brzytwiaku tutaj. Pierścień. Brzytwiak potrafi pierdylnąć. Doczytywanie. Standardowo. No, w jakże najlepszym momencie. Gdzie? Doczytało. A z tego co kojarzę, to tam były te nasze polne pełzacze. Tutaj nic nie widzę. Tak zasadniczo. Tam coś się minęło, czy mi się wydawało? Wydawało mi się.
No i tak w ogóle pod filmikiem z pytaniem o Fahrenheita, a raczej o następną serię po nim, ktoś odpisał, żebym zrobił serię znowu Gotikiem, tylko że z lepszymi tymi pancerzami i broniami. Ale nie zrobię. A dlaczego? A no to zaraz wam wyjaśnię. Nie zrobię tego, ponieważ to, no tak trochę, jakbym mógł to ująć delikatnie, trącikałem. Bo to już byłby totalny bezsens. No chyba, że dałbym ceny tych przedmiotów takie wuj wysokie, że dopiero w piątym rozdziale można by było je kupić. No to wtedy może by to miało sens. Albo jeszcze mocniejsze runy. No to też tak trochę nie bardzo się mi uśmiecha. Kałabanga! Okej. Dobra, czyli tych panów mam z głowy. Hop. No dobra, bez nie buguj się na murku. Hop. Hop. No i hop. <sighs> Więc na pewno nowej serii z Gothica nie będę robił. Może jak kupię kiedyś tam nową kartę graficzną, to bardzo prawdopodobne, ale nie na 100%, ale prawdopodobne, że nagram Risena jedynkę, a później po nim może się zastanowię nad opcją nagrania Gothica trójki rozszerzonej edycji. Ale tak jak mówię, to jest prawdopodobne, ale niepewne. <clears throat> Czas pokaże, czy będę miał ochotę. Hop.
Oho, skarbik. Raz. Dwa. Trzy.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra, ile ja tak w ogóle mam wytryszków? Nie wiem, 34 wytryszki. Nie jest dużo, ani nie jest mało. Prawo, lewo, lewo, prawo. Nie, szkoda wytrycha na takie coś. A no tak, i sorry, ale z tego co zauważyłem w ustawieniach Frapsa, to urządzenie do przechwytywania głosu to u mnie akurat jest mikrofon z kamery internetowej. Więc nie wiem, jak to będzie, jak to wpłynie na tą jakość głosu. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tragicznie. Bo to by było nie dobrze. Kuźwa, zleciałem. <laughs> No dobra, co byś tutaj... Mogę zasadniczo tam pójść jeszcze. Jednak na razie się skupię na tym terenie. Z tego co pamiętam, to tutaj to jest kilka polnych pełzaczy, które na szczęście nie stanowią zagrożenia. Nawet mieczem. No dobra, ale w tym odcinku to już będzie na tyle. Więc trzymajcie się, na razie, no i cześć!